Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Nie wiem, czy wiecie, bo dzisiaj założyłam nowy kanał. Tata mi go w sensie założył. No i jak widzicie, mama. I dzisiaj Wam pokażę rzeczy, które będziemy otwierać. Plasteliny może otworzymy dzisiaj plasteliny. O, poczekajcie, bo plasteliny mi spadają. Okej. Plasteliny będą dzisiaj, ale to będzie w następnym odcinku, bo to dzisiaj jest tylko próba nagrywania i to będzie innym razem. Piszcie w komentarzach, co mam wybrać do swojej kąpieli. Brzoskwiniową kulę, cytrynową, czy proszek, który jest różowy. W sumie nie wiem, jak jest, ale po opakowaniu chyba widać, że jest różowy. To piszcie w komentarzach. I projektor gwiazd. Poczekajcie. Pokażę Wam, jak on wygląda. A, kabelek do ładowania. Czekajcie. Bo coś tu, o, dobra. Popatrzcie. Bo może to może być granatowe lub jeszcze różowe. A ja mam błękitne. No. Okej, to zabieram się za otwieranie plastelin. Ale jeśli chcecie, to możecie zostawić łapkę w górę. A poza tym, jeśli wbijecie 100 tysięcy łapek w górę, to obiecuję Wam, że założę Instagrama. I będziecie oceniać, jak przyjdzie kiedyś do mnie koleżanka i będziemy rysować. Wstawię tam zdjęcie i ocenicie, jak kto lepiej narysował i kto będzie wygranym. Koleżanka Lena, to jest moja koleżanka po prostu. Okej, to zabieramy się za otwieranie plastelin. Okej, poczekajcie, bo mi... O, dobra.
Już jestem. Którą plastelinę? Może fioletową? Okej, poza tym te plasteliny są ze zeszłego, bo jakaś ciocia wysłała. Nie wysłała, tylko mój tata przywiózł. Nie pamiętam, jak już to sama było. O, poczekajcie. O Boże. Ona się pokruszyła tak w sensie. 0 na 10. Otworzymy tamte. Jeszcze została mi, bo tu jest, bo jeszcze mi została czerwona, granatowa i żółta. Plastelina numer 1. Beznadziejna. 0 na 1. W sumie ona nie jest badziewna, tylko tak oceniam, bo po prostu oceniam, jak będzie pachnieć, jak wygląda. Ale ta jest wyschnięta i połamana, więc no, widzicie. Czekajcie, tylko sobie to otworzę, bo z otwieraniem jest zawsze problem jakiś. O, dobra. O. Ej! To miała być czerwona, tu jest. Patrzcie. To jest pomarańczowa, a to jest... Patrzcie sobie to pod światło. To jest pomarańczowa. Czekaj. O, żeby pomarańczowa, a to jest czerwona, nie? No właśnie. Ale chociaż... O, ale chociaż jest miękka. Okej. Kolor ma bardzo ładny. Ale myślałam, że to będzie taki fajny, ciemny czerwień. Ale oceniam go... Oceniam go... Ale oceniam go 0 na 10. 0 na 10 go oceniam. To nie 0 na 10, tylko 10 na 5. Bo kolor taki fajny jest, ale myślałam, że będzie czerwony, bo miał być czerwony. Dobra. Dobra, okej. Plastelina mi spadła. <laughs> Okej. Teraz poczekaj. O. Uuu. No. I takie kolorki to ja rozumiem. Ej, ale fajnie, że nie przyszedł taki alogranatowy, tylko to jest trochę taki błękitny, tylko to pod światłem nie widać. Tak. O! O! Jest mięciutka. To chyba tylko ta jak fioletowa tak chyba. Tylko dziwnie. Więc się nie dziwić, że oceniłam 0 na 1. Przynajmniej ma ładny kolor. Okej. Tą oceniłam 10 na 5, to tą ocenię, choć to jest mój ulubiony kolor błękitny. I jeszcze jest tam troszkę brokatu, więc oceniam go 10 na 10. Albo nawet 100 na 100. Wow, poczekajcie, bo <laughs> z tymi plastinami, z tymi plastelina, przepraszam, ja nie umiem tego wypowiedzieć. Plasteliny. O. Ach, to chyba w moim programie zostaną tylko te dwie. Błękitna i czerwona. Popatrzcie, jej nie da się... Oj. Przepraszam. Popatrzcie. Oj. Jest... Nie da się zdusić. Ach, dobra, więc... 1, 0 na 2, 0 na 2. 10. Tą czerwoną oceniam, tą pomarańczową w sensie oceniam na 10 na 5. Tą oceniam 10 na 10. Okej, to była tylko taka próba, więc pa pa! Jeśli chcecie, to zostawcie dzwoneczek, łapkę w górę i przycisk YouTube'u, bo póki co jest czerwony, a ma się zamienić w szary. To pa pa!